Dziś porozmawiamy o pierwszym nawyku skutecznego działania z książki Stephena Coveya. Siedem nawyków skutecznego działania. Nawyku bycia proaktywnym. Bycie proaktywnym to fundament, na którym budujemy skuteczność w każdym aspekcie naszego życia. Nawyk bycia proaktywnym jest fundamentem skutecznego działania. Stephen Covey zaczyna od tego nawyku, ponieważ proaktywność to klucz do przejęcia kontroli nad swoim życiem. Być proaktywnym oznacza brać odpowiedzialność za swoje życie. To podejmowanie inicjatywy, działanie z własnej woli i świadomość, że mamy kontrolę nad naszymi decyzjami i reakcjami. Covey podkreśla, że to, jak reagujemy na różne sytuacje, jest naszą decyzją, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. W książce wprowadzone są dwa kluczowe pojęcia: krąg troski i krąg wpływu. Te pojęcia pomagają zrozumieć, jak efektywnie zarządzać swoją energią i zasobami, aby osiągać lepsze rezultaty w życiu osobistym i zawodowym. Krąg troski obejmuje wszystkie sprawy, które nas martwią, interesują lub zajmują naszą uwagę, ale nad którymi nie mamy bezpośredniej kontroli. Takie jak pogoda, gospodarka, polityka, zdrowie innych ludzi oraz zdanie innych ludzi. Koncentracja na kręgu troski prowadzi do stresu, frustracji i poczucia bezradności. Natomiast krąg wpływu obejmuje te sprawy, na które mamy bezpośredni wpływ, czyli możemy je kontrolować i kształtować swoimi działaniami i decyzjami. Czyli nasze własne myśli i nastawienie, nasze decyzje i działania, nasza praca i zaangażowanie, sposób, w jaki traktujemy innych ludzi, nasze zdrowie i styl życia. Covey wprowadza pojęcie proaktywności w kontraście do reaktywności. Osoby reaktywne pozwalają, aby ich zachowanie było determinowane przez okoliczności zewnętrzne, warunki i nastroje, czyli pozostają głównie w kręgu troski. Na przykład, jeśli ktoś ich zdenerwuje, reagują złością. Osoby proaktywne koncentrują swoją energię na kręgu wpływu. Skupiają się na tym, co mogą kontrolować i systematycznie podejmują działania, które poszerzają ich krąg wpływu. W miarę jak ich efektywność i wpływ rośnie, krąg wpływu staje się coraz większy, a krąg troski coraz mniejszy. Przykład pierwszy. Stresowa sytuacja w pracy. Osoba proaktywna zauważa, że deadline zbliża się szybko i inicjuje spotkanie zespołowe, aby omówić postępy i podzielić się zadaniami. Proponuje plan awaryjny na wypadek opóźnień, dzięki czemu projekt zostaje ukończony na czas dzięki dobrej organizacji i współpracy. Zespół docenia inicjatywę i zaangażowanie osoby proaktywnej.
Osoba reaktywna. Czeka na instrukcję od szefa i nie podejmuje żadnych działań, dopóki nie zostanie poproszona. Kiedy termin się zbliża, zaczyna działać w panice. Projekt jest ukończony z opóźnieniem, co prowadzi do stresu i frustracji w zespole. Przykład drugi. Problemy w relacjach. Osoba proaktywna. Zauważa, że w relacji z partnerem pojawiają się napięcia i decyduje się na szczere rozmowy o problemach. Proponuje wspólne spędzanie czasu i pracę nad komunikacją. Przez co relacja się poprawia, partnerzy lepiej się rozumieją i wspólnie pracują nad problemami. Wzajemne zaufanie i wsparcie rośnie. Osoba reaktywna ignoruje problemy, licząc, że same się rozwiążą. Reaguje emocjonalnie na krytykę i unika trudnych rozmów. Problemy narastają, a napięcia stają się coraz większe. Relacja się pogarsza, prowadząc do możliwego rozpadu związku. Przykład trzeci. Zarządzanie finansami osobistymi. Osoba proaktywna tworzy budżet, monitoruje wydatki i regularnie oszczędza. Inwestuje w edukację finansową, aby lepiej zarządzać swoimi pieniędzmi. Co za tym idzie, posiada oszczędności na niespodziewane wydatki i inwestuje w przyszłość. Czuje się pewnie i bezpiecznie finansowo. Osoba reaktywna wydaje pieniądze bez planu, żyje od wypłaty do wypłaty. Nie oszczędza i nie monitoruje swoich wydatków. W momencie niespodziewanych wydatków popada w długi i stresuje się sytuacją finansową. Brakuje jej poczucia bezpieczeństwa finansowego. Aby być proaktywnym, zacznij od świadomego podejmowania decyzji i kształtowania swoich reakcji. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że masz kontrolę nad tym, jak reagujesz na różne sytuacje. Zamiast automatycznie reagować, zastanów się, jakie są twoje wartości i cele, a następnie wybierz reakcję, która z nimi współgra. Zmieniaj negatywne myśli na pozytywne. Zamiast mówić „nie mogę tego zrobić”, zapytaj siebie, jak mogę to zrobić. Skup się na swoim kręgu wpływu. Zidentyfikuj te obszary, na które masz bezpośredni wpływ w swojej pracy, relacjach i codziennym życiu. Skoncentruj się na działaniach, które możesz podjąć, aby poprawić swoją sytuację. Praca nad tym, co kontrolujesz, pozwoli ci poczuć większą kontrolę nad swoim życiem. Planowanie i organizacja są kluczowe, żeby być proaktywnym. Ustalaj priorytety, identyfikując najważniejsze zadania i koncentruj się na ich realizacji. Regularnie planuj swoje działania i śledź postępy. To pomoże być bardziej efektywnym i skupić się na osiąganiu celów.
Inwestowanie w samorozwój jest kolejnym krokiem w byciu proaktywnym. Ucz się nowych umiejętności, czytaj książki, uczestnicz w kursach i szkoleniach. Określ swoje cele krótko- i długoterminowe i systematycznie dąż do ich realizacji. Ciągłe doskonalenie siebie pomoże Ci lepiej radzić sobie z wyzwaniami. Zdrowe nawyki są również ważne. Dbaj o swoje zdrowie, regularnie ćwicz, zdrowo się odżywiaj i dbaj o odpowiednią ilość snu. Zarządzanie stresem jest kluczowe. Wprowadź techniki relaksacyjne, takie jak medytacja, joga lub regularne spacery, aby utrzymać równowagę psychiczną. Rozwijanie relacji z innymi ludźmi jest istotnym elementem proaktywnego podejścia. Inwestuj czas w relacje z rodziną, przyjaciółmi i współpracownikami. Bądź empatyczny i otwarty na potrzeby innych. Komunikuj się efektywnie, starając się zrozumieć innych, zanim zostaniesz zrozumiany. Aktywne słuchanie i konstruktywna komunikacja to klucz do dobrych relacji. Wreszcie przejmij inicjatywę w swoim życiu. Działaj bez czekania na instrukcje. W pracy i w życiu osobistym podejmuj inicjatywę. Szukaj rozwiązań problemów zamiast narzekać na trudności. Bądź kreatywny i elastyczny w podejściu do wyzwań. Przejmowanie inicjatywy i szukanie sposobów na rozwiązywanie problemów to klucz do skutecznego działania i osiągania lepszych wyników. Podsumowując, bycie proaktywnym to klucz do przejęcia kontroli nad swoim życiem i osiągania lepszych rezultatów. To podejmowanie świadomych decyzji, skupienie się na tym, co możemy kontrolować i systematyczne dążenie do realizacji swoich celów. Proaktywność to nawyk, który można wypracować, a jego regularne praktykowanie przyniesie pozytywne efekty w każdej dziedzinie życia. Jeśli film Ci się podobał, zostaw lajka i subskrypcję. Esencja ciekawej książki. Wrócimy z nową ciekawą książką.